Pierwiosnek łyszczak o jaskrawo-żółtych kwiatach i intensywnym zapachu moreli występuje od regla dolnego po piętro hal. Poza Tatrami nigdzie indziej w Polsce go nie zobaczymy. Nie jest jednak endemitem, ponieważ występuje w Alpach, Apeninach i na Półwyspie Bałkańskim. Łyszczaka można wypatrzeć między innymi na Nosalu, Kopieńcu Wielkim oraz Sarniej Skale. Rośliny te przyglądają się także wysiłkom wspinaczy skalnych, na przykład na Jarońcu oraz w słowackim Jeleńcu, Wernarze oraz Dreweniku. Pierwiosnek łyszczak to roślina wczesnowiosenna. Pora kwitnienia nie jest przypadkowa. Pierwiosnek rośnie bowiem w szczelinach skalnych, na wapieniach i dolomitach, najchętniej o południowej ekspozycji. Miejsca takie łatwo się nagrzewają, a woda jest dla roślin trudno dostępna. Wczesną wiosną, tuż po stopieniu śniegu, wilgoci w podłożu jest na szczęście sporo. Cechą pozwalającą przetrwać w tak wydawałoby się niegościnnym środowisku jest również umiejscowienie i budowa liści. Liście tworzące rozetę przylegają do ziemi. Są mięsiste, woskowate, co pozwala zgromadzić wodę i uniknąć jej utraty w wyniku parowania. Pierwiosnek łyszczak, podobnie jak inne pierwiosnki, ma ciekawy sposób na uniknięcie samozapylenia. Roślina ta ma dwa rodzaje kwiatów. W jednych kwiatach słupki są wyżej niż pręciki, w drugich odwrotnie. Wyobraźmy sobie motyla, który usiłuje dostać się do nektaru na dnie kwiatu. Jeśli trafi na kwiat z nisko położonymi pręcikami, pyłek osadzi się na końcu ssawki, czyli długiej rurki będącej częścią aparatu gębowego, za pomocą której motyl pobiera nektar. Do zapylenia dojdzie wówczas, gdy motyl przeleci na kolejny kwiat, tym razem o nisko położonym słupku. Dziękuję za uwagę.